Jest, nagrywanie idzie. Dobra, i będą dwie próbki. Zobaczycie sobie, jak pracuje ten przemiennik i jak pracował tamten przemiennik. Mam takie dwie próbki, także Mirek, do ciebie zamoduluj coś, a później mikrofon do Mariusza. Over.
Okej. Stefan Quebec 3, Karol Karol Stefan i grupa, tu Stefan Paweł 2 Cezary Maria w mobilu. Ja mam na pewno bliżej tutaj do przemiennika we Frankfurcie niż tutaj do Gorzowskiego. Do Gorzowskiego będę miał jakieś 50 kilometrów. No, podciągnąłem trochę na mocy, żeby tam Mariusz dobrze mnie tutaj odbierał. <laughs> Także no, myślę, że teraz już jest... Mariusz, czy teraz jest moja modulacja poprawna? Nie ma tutaj żadnego QSB, nie występuje? SQ1 Stefan Maria Bożena dla grupy, tu Stefan Paweł 2 Cezary Maria słucha.
SP2 Cezary Maria w mobilu dla grupy SQ1 Stefan Maria Bożena. To jest akurat idzie z Q4 dla przemiennika, ale idzie to wszystko do czytelnie. Proszę SP2 Cezary Maria w mobilu i grupa SQ1 Stefan Maria Bożena na odbiorze.
Okej, Mariusz, dobra, ja tutaj podciągnę na 25 W. Chociaż wydaje mi się, że niepotrzebnie tak aż dużo tutaj to tutaj idzie do tego, do anteny, no ale teraz mamy 20.